Witam serdecznie na kanale Wszystkie Ryby i zapraszam Was dziś na czytanie miłosne na kwiecień 2020. Proszę, pamiętajcie, jest to czytanie ogólne, więc nie będzie rezonowało z każdym. Jeżeli ktoś by chciał, żebym wykonała dla niego czytanie prywatne, to zajrzyjcie proszę do opisu pod filmem. Tam jest mój mail i możecie się na niego ze mną zawsze skontaktować. Pamiętajcie też, żeby zostawić po sobie ślad na kanale. Każda subskrypcja, każdy komentarz i łapka w górę są dla mnie bardzo istotne. Cieszę się, kiedy widzę, że ze mną jesteście, dlatego jak najbardziej szczerze Was do tego zachęcam. No i tymczasem przechodzę już do rozkładu dla Was. Karty proszę pokażcie, co dla ryb na kwiecień 2020 w sprawach miłosnych. Karty proszę pokażcie, co dla ryb na kwiecień w sprawach miłosnych. Karty proszę pokażcie, co dla ryb na kwiecień w sprawach miłosnych. Karty proszę pokażcie, ryby, kwiecień, sprawy miłosne. Ogólna sytuacja, pustelnik. Co pomaga bądź przeszkadza? Dwójka mieczy. Podstawa tej sytuacji, król kielichów. Znowu u wodników też był przed chwilą król kielichów. Co zostawić? Co odchodzi? Siódemka buław. Co macie w głowie? Czego byście chcieli? As kielichów. No u wodników też był as kielichów. Kto tam sobie z wodnikiem coś pogrywa, co? Co przychodzi? Wieża. Wy w tej sytuacji. Dziesiątka kielichów. Wasze otoczenie. Czwórka mieczy. Szansa, zagrożenie, paź buław i potencjalny wynik. As kielichów. Dwa asy, pazik. Świetnie. Świat. Coś kończymy. Coś było zakończone, zostało zakończone. Ewentualnie związek może być z obcokrajowcem albo z kimś, kto mieszka za granicą. Jest za granicy. Po prostu. No dobra. Czy wy widzicie te karty? A widzicie chyba. No dobra, to przechodzimy do czytania. Co tu moje drogie rybki? Co tu moje drogie rybki wyprawiają w tym miesiącu? Ryby się chowają głowę w piasek i nie podejmują decyzji. Takie mam wrażenie. Może też być dla Was ważna panna. Mamy też znak ognisty, znak wodny, ale oczywiście wiecie, te znaki to tam nie mają żadnego znaczenia, ale może akurat dla kogoś. A tu jeszcze jest skorpion. Więc jakby tu co? W razie czego?
Jakiś król kielichów, być może osoba spod znaku wodnego była dla Was ważna. Mężczyzna jakiś spod znaku wodnego na przykład. Może byliście zakochani w kimś i bardzo długo staraliście się coś utrzymać, coś uratować, nie dopuścić, żeby coś się zakończyło. I teraz też niekoniecznie chcecie do tego dopuścić, bo cały czas jesteście zakochani w tej osobie, cały czas żywicie jakieś pozytywne uczucia do tej osoby, jest Wam z nią ciepło, miło, tak? Uważacie, że to jest spełnienie Waszych marzeń, tak? Ta osoba, jesteście też z nią związani taką mocną relacją, Waszym zdaniem. Natomiast tutaj mamy dwie karty zakończenia. No może nie zakończenia też koniecznie, chociaż dziesiątka kielichów też mówi o tym, że zakończamy pewne rzeczy. Może być tak, że po prostu będziecie odpoczywać od siebie. Niekoniecznie, że kończymy relację, ale dajemy sobie chwilę przerwy. I może to być wyjść z propozycją taką, ta druga osoba, nie wy. Może ona będzie chciała dać sobie na chwilę na spokój. Nie wiem, czy z chęcią przystaniecie na tą propozycję. Wydaje mi się, że wy kochacie nadal tą osobę. Tak jakby żywicie do niej jakieś tam ciepłe uczucia. Natomiast w waszą stronę już idą nowe rzeczy. A także, oczywiście ja nie mówię, że teraz jakieś dobre związki będą się rozpadały i wszyscy będą zrywali za chwilę. Nie. Jeżeli związek jest pozytywny, to to nie jest czytanie dla Was i hej. I koniec, i możecie już wyłączyć film. Jeżeli natomiast macie jakieś problemy w związku, to ktoś tutaj nie podejmuje decyzji. Ja tak na początku powiedziałam, że to rybki nie podejmują, ale tak naprawdę to wcale chyba nie musi być prawda, bo wasze otoczenie pokazuje się jako czwórka mieczy, czyli oni może nie podejmują decyzji, oni unikają odpowiedzialności, oni chowają się od odpowiedzialności, uciekają od podjęcia jakiejś decyzji. Być może bardzo się bronią przed czymś, mogą się bronić przed miłością, może nie jesteście razem, oni się mogą bronić przed miłością. Jeżeli jesteście razem, mogą nie dopuszczać do siebie też myśli, że związek się rozpada, że coś się psuje, że coś jest nie tak. Może oni właśnie są tacy, że oni nie chcą tego zrozumieć, oni nie chcą tego widzieć, czekają, aż to przejdzie po prostu bokiem.
No nie przejdzie bokiem. W końcu wybuchnie, w końcu coś wybuchnie, w końcu któreś z Was pęknie. I nie mówię teraz, że tu od razu muszą się związki rozpadać. Niektóre pewnie się rozpadną i na całe szczęście, bo tutaj już idą inne fajne rzeczy, ciekawe, takie na pewno wzbudzające ciekawość i będące też stabilnością taką, propozycją, powiedzmy, stabilności albo szansą na stabilność, no bo jak wieża upada, to znaczy, że nie miała stabilnej podstawy. A tutaj możemy zacząć budować coś nowego. Dla niektórych z Was to będą nowe związki, dla niektórych z Was to będą te same związki, ale odbudowane. Od początku. Będziemy zaczynać od początku. Dla niektórych z Was może się pojawić dziecko. I to będzie tak jakby ratunkiem dla związku. Dla co niektórych, tak? No bo tutaj mamy tą dziesiątkę kielichów, więc też jest karta rodziny. No wy żywicie ciepłe uczucia do tej osoby, tak jakby, tak mi się to przedstawia. Natomiast ta osoba, no jest, nie wiem, może też mieć jakieś problemy zdrowotne, ale może po prostu potrzebuje odpocząć i przemyśleć pewne rzeczy. Może potrzebuje na chwilę oddechu, bo nie wie, co ma zrobić, nie wie też, jaką ma podjąć decyzję. Wy byście chcieli, żeby Wam ofiarowali kielich i tutaj jest ten król kielichów tak jakby, czyli może Wy ofiarujecie tej osobie kielich, a nawet 10, a ona nie do końca wie, jak je przyjąć. Tutaj nie chodzi nawet o to, że ta osoba Was nie kocha, czy nie chce z Wami być. To może być po prostu nieodpowiedni moment dla tej osoby. Może być tak, że ta osoba mierzy się też troszeczkę z innymi rzeczami w tej chwili, niż jakieś tam sprawy miłosne, powiedzmy, czy związkowe. Może co innego ich też trapi i po czym innym muszą najpierw dojść do siebie, żeby zacząć myśleć o zupełnie tam innych sprawach. Dla co niektórych z Was oczywiście, tak jak już powiedziałam, relacje się zakończą. Dziesiątka kielichów z pozoru fajna karta, tak powiedzmy, ale tutaj w tej konfiguracji pokazuje mi jednak zakończenie cyklu. No bo dziesiątka to jest koniec, to jest zamknięcie. Tu już więcej nic nie wcisnę. Już więcej chyba nie mogę z siebie dać, tak jakby emocjonalnie. Już masz mnie całą uczuciowo. I jeśli tego nie bierzesz, nie podejmujesz tych kielichów ode mnie, to może pora iść każdy w swoją stronę. Nie bez echa, nie uważam, żeby to bez echa przeszło, bo jest wieża, czyli tąpnięcie może nastąpić.
Natomiast no, szansą jest paź buław. Szansą jest nowa droga. Szansą jest też zainteresowanie się być może czym innym. Po prostu skupienie uwagi na czym innym. Nie, że w sensie na innej osobie czy na jakiejś innej relacji, ale na jakimś hobby, na pracy, na nie wiem, na jakichś zainteresowaniach swoich, na czymkolwiek, co Wam przychodzi pierwsze do głowy, powiedzmy. Bo z tego po pierwsze mogą też wyjść fajne pieniądze, zacznijmy. Przepraszam, od tego. Ale to tak abstrahując, bo to jest czytanie też miłosne. I tutaj też idzie nowość. Macie dwa asy. Z waszego tego asa w głowie rodzi się as denarów gdzieś Wam podarowany. Jakaś okazja. Macie okazję, tylko ten zły schemat, no niestety, czy chcemy, czy nie chcemy, ten schemat musi upaść, musi się zakończyć. Mam wrażenie, że to jest najwyższy czas na to, żeby ten schemat się zakończył. I oczywiście powtarzam też, że to nie musi oznaczać końca relacji. Nie musi oznaczać końca relacji w ogóle, w sensie, że się rozstajemy. Nie musi też oznaczać końca relacji, że się rozstajemy i nigdy już więcej ze sobą nie rozmawiamy. Może niektórzy z Was przekształcą tą relację w przyjaźń, żeby ją na nowo zbudować. Dla niektórych. Może niektórzy z Was zakończą tę relację definitywnie i będą szukali szczęścia gdzie indziej, bo już się nabroniliście i już Wam się nie chce bronić tak naprawdę. Może tak być. Przyczyną tego poddania się, tak jakby nie poddania się, ale też przyczyną tego, że być może ta relacja dobiega końca, jest to, że tu jest brak odbioru drugiej strony. I teraz dobra, to się pokazało niby na pozycji waszego tam powiedzmy otoczenia, ale oczywiście to nie musi być wasze otoczenie. To możecie być wy, czytanie jest ogólne, będzie różnie rezonowało z wami. Jedna ze stron, mam wrażenie, w ogóle nie odbiera sygnałów, które daje mu druga strona. Bo mamy tego pustelnika. Ten pustelnik jest w ogóle schowany i zamknięty w sobie. I teraz nieważne, czy wy jesteście w relacji, czy nie jesteście w relacji z tą osobą. Wychodzicie z tą osobą do tej osoby z jakimś komunikatem. A ta osoba tego komunikatu nie odbiera albo nie chce odebrać. Może być też tak, że ta osoba czuła się w przeszłości atakowana. Albo wy się czuliście atakowani. Zależy, jak tutaj wygląda. Będę mówiła, że tamta osoba, bo tu mi się tutaj pokazała czwórka mieczy, więc już będę brnęła w to, ale dopasujcie to tak, jak Wam pasuje do życia Waszego, bo ja Waszej sytuacji nie znam.
Macie być może przed sobą taką osobę, która czuje się osaczona troszeczkę. Osaczona tą miłością, osaczona tym uczuciem, dla której to jest za dużo. Być może ta osoba jest troszeczkę też samotnikiem, może ona nie lubi aż tyle atencji, nie lubi aż tyle, żeby w nią wlewać tej miłości. Może ona woli troszeczkę takiego dystansu, może potrzebuje odpoczynku, bo może to nie jest jej estetyka związku. Wszystko jest do gadania, do dopasowania. Z tym, że jeżeli tu nie będzie komunikacji, jeżeli tutaj nie zacznie się jakiś dialog między wami, no to ktoś wybuchnie w końcu i będzie wieża, i będzie rozpad, i będzie dramat. W sensie nie dramat, że coś się stanie tragicznego, tylko będą kłótnie po prostu, tak? Wieża mówi o tym, że bardzo burzliwie wyrażamy swoje emocje. I któraś ze stron może w końcu faktycznie puszczą nerwy. Puszczą nerwy i ktoś może w końcu powiedzieć: dałam Ci już wszystko, co mam, zabieram swój tobołek i wychodzę, odwracam się napięcie, kończę to, nie będę z siebie dawać wszystkiego, jeżeli Ty tego nie chcesz przyjąć i idę tam, gdzie ktoś mi ma coś do zaoferowania i gdzie ktoś będzie chciał przyjąć to, co ja oferuję. Takie mam wrażenie. Tutaj może chodzić o Was, może chodzić o tą drugą osobę. Musicie to dopasować do siebie. Zależy, jaką macie sytuację. Natomiast pamiętajcie, nieważne, które z Was jest zamknięte, które otwarte. Dialog musi iść z dwóch stron. Jedna osoba nie utrzyma tej relacji. Nie utrzyma tej relacji. Jeżeli jesteście każdy w swoim świecie, to tutaj może mieszkacie w jednym domu, w jednym pomieszczeniu, ale każdy żyje swoim życiem, każdy jest od siebie odizolowany i nie ma interakcji między wami. Wy jesteście znakiem wodnym, pokazaliście się jako przyczyna tak jakby tej sytuacji, więc nie ukrywam, że to możecie być wy. Że tak, oczywiście ja was ani nie atakuję, ani nie oceniam, ani nic tak z tych rzeczy. Może to wy zamknęliście się przed tą osobą, a mimo, że macie do niej, żywicie do niej uczucia, a ta osoba nie podejmuje żadnych kroków, żeby zgłębiać, dlaczego tak jest. Może w was się kłębi pełno emocji, ale założyliście maskę, nic nie pokazuje. A druga osoba w ogóle nie reaguje, tak jakby nie widział, że się coś dzieje, albo nie chciał widzieć.
Szczera rozmowa, która rozładuje napięcie. To Wam się przyda na pewno. Co z niej wyniknie? Wasza wola, Wasza gestia. Musicie zdać sobie sprawę z tego, że w życiu czeka na Was jeszcze wiele niespodzianek i wiele rzeczy. Z tą osobą czy bez tej osoby. Świat się przed Wami otwiera. Wykorzystajcie to dobrze. Wykorzystajcie to tak, jak Wam serce podpowiada. Nie tak, jak jesteście przyzwyczajeni, ani nie tak, jak od Was mama oczekuje albo babcia. Tylko tak, jak czujecie wewnętrznie. No dobra. Sprawdzam dla rybek jeszcze aniołki, co one nam mają tutaj do powiedzenia. Zobaczymy, co tu jeszcze się pokazuje dla ryb. Od energii anielskich, może jakaś jeszcze podpowiedź. Kochaj najpierw siebie. O, tak, dosłownie. Tego nie powiedziałam, ale to jest bardzo istotne. Nie wlewajcie wszystkiego w drugą osobę. Zostawcie co najmniej 50% miłości dla siebie, ale to jest minimum. Nie zostawiajcie siebie, nie zaprzepaszczajcie siebie, żeby kochać drugą osobę, która być może w ogóle tego nie odwzajemnia albo ma na to wylane całkowicie. I sukces. Tutaj, o tym mówiłam. O tym mówiłam tutaj. Macie szansę na sukces. Nieważne, czy z tą osobą, czy bez tej osoby, co zdecydujecie. Wy znacie swoją relację najlepiej i wiecie, czy ona ma szansę, czy ona nie ma szansy. Ja tego nie wiem, bo ja tej relacji nie znam, ja w niej nie uczestniczę. Wy ją znacie. Macie szansę na sukces. Kiedy zaczniecie się też troszczyć o siebie. Kiedy przestaniecie starać się utrzymywać za wszelką cenę relacje i ogólnie rzeczy w swoim życiu, które tego pociągu do Was nie odwzajemniają, które tej miłości nie odwzajemniają. Wtedy to już jest połowa sukcesu, kiedy Wy zdacie sobie z tego sprawę, a jak zaczniecie stosować to, co ja mówię, to już jest sukces. I tego Wam życzę, moje drogie ryby. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten kwiecień. Całuję Was gorąco, ściskam, spełnienia i do usłyszenia. Pa!